dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mija rocznica wybuchu wojny na Ukrainie. Z powodu tego <clears throat> moja koleżanka Agnieszka Morawska-Reder przyszła do mnie do biura z pomysłem, żeby taką sztukę napisać, a później ją wystawić. I w krótkim czasie sztuka powstała i stwierdziłyśmy, że zrobimy to na scenie, dlatego że mamy bardzo wielu Ukraińców, którzy chętnie biorą udział w przedstawieniach teatralnych, w śpiewie, w tańcu i stwierdziłam, dobrze, zrobimy to. Ten projekt powstał z inicjatywy Stadt Solingen i, i Caritas Verband Wuppertal Solingen. Jest to wezwanie, które postanowiłam wziąć w swoje ręce jako organizator, ale dzięki pomocy Eli Krebs, jako reżyserki tego projektu, tego scenariusza, mamy taki efekt, jaki można byłoby zobaczyć występujących Polaków, Ukraińców na scenie. Ukraińcy, którzy przyjechali do Solingen, są od roku, nawet niecałego roku, niektórzy dwa miesiące, trzy miesiące mówią tylko i wyłącznie po ukraińsku, niektórzy bardzo pilnie uczą się języka niemieckiego, ale oni przyszli do mnie i prosili, żeby ich zaangażować do tego projektu, do sztuki, bo bardzo chcieli brać udział. I ogólnie na scenie w jednym momencie jesteśmy około siedemdziesięciu osób, aktywnych ludzi, którzy poprzez sztukę chcą pokazać, że nie zgadzamy się z wojną i tak jak tytuł sztuki mówi, yy, miłość, wiara, pokój i nadzieja są tymi, którzy nam przewodzą Temu, żebyśmy mieli cały czas takie ziarenko nadziei o lepsze życie, lepszą przyszłość, miłość i pokój na całym świecie, co jest przesłaniem tego projektu. Mogłabym szczerze, serdecznie, z całego serca podziękować wszystkim zaangażowanym, Marysience, zespołowi z Wuppertalu, tanecznemu zespołowi z Wuppertalu, którzy aktywnie biorą udział nie tylko tańcząc, ale, ale biorąc udział w sztuce, jako jobcenta, jako demonstranci, jako tancerze i, i chór Benedikt z Wuppertalu z solistką Różą Frąckiewicz i Benkiem Frąckiewicz, który gra na saksofonie.
Haniebna poniekąd data jest rocznica rozpoczęcia wojny między Rosją, Rosją a, a, a Ukrainą, praktycznie napaści Rosji na Ukrainę. I w związku z tym powstał taki pomysł, aby to może nie uczcić, tylko po prostu ku, ku czci może, czy ku czci tych, którzy tam walczą o naszą, o naszą wolność w pewnym sensie też. Postanow-, postanowiono, czy pewna grupa ludzi postanowiła, czy miała taki wspaniały pomysł, żeby zrobić sztukę teatralną na zasadzie pantomimy. Co jest bardzo ciekawe, że w tej sztuce biorą udział różne nacje. Właśnie dużo, dużo jest Ukraińców, którzy właśnie wyjechali z Ukrainy, mają podłoże artystyczne i są, wykonują właśnie tutaj na scenie pewne partie. Dużo Polaków naszych tutaj jest, dużo, dużo niemie-, naszych niemieckich współobywateli. W związku z tym jest to cie-, jest to bardzo ciekawa sztuka. A jaki jest nasz udział w tym? Ponieważ ja prowadzę chór Benedictus przy Polskiej Misji Katolickiej w Wuppertalu, a już braliśmy udział w różnego rodzaju projektach tu i tam. Powstała taka, taki pomysł, aby, aby jakoś muzykalnie jednak troszeczkę wspomóc ten cały projekt. No i na początku miała być jedna pieśń, dwie, trzy, w końcu żeśmy się zdecydowali, czy ograniczyli do dwóch pieśni, będzie pieśń otwierająca i zamykająca. Otwierająca pieśń będzie Dziwny jest ten świat, która w zasadzie pasuje do, do tej okoliczności. No a utwór zamykający będzie to też znany nie tylko w Polsce, znany utwór Keine Grenzen, keine Kriege, żadnych granic, żadnych wojen, który był reprezentowany przez zespół Ich Troje na Eurowizji. Jest, miasto Solingen dosyć poważnie się zaangażowało w ten projekt, bo, bo będą jutro przedstawiciele władz tutaj naszych najwyższych i tak dalej.
No, dlatego jest to w zasadzie trafił projekt na fajny grunt. Miejmy nadzieję, że ludziom się spodoba. No, a w konsekwencji byłoby naprawdę fajnie, żeby na tym roku się zakończyło, prawda? Żeby jednak do tego pokoju jak najszybciej doszło, czego życzymy przede wszystkim Ukraińcom, czego życzymy nam, Europejczykom, no i czego życzymy całemu światu. Fajnie by było, żeby się zakończyło to.
Bardzo się podoba, bo czuję tu spokojnie, zadowolniona, życie żyje powolutku i chcę, żeby tak było i dalej. Ciężko skazać od razu, ale wiem, że każdy nosi w sercu pomysł, żeby ta wojna była jak szybko skończona, ale naprawdę nie wiemy, jak to będzie długo trwało. Nie wiem na razie, bo Ukraina jest rozbombiona i ja, jak i dużo Ukraińców, wtraciła swoje mieszkanie, swoje prace i swoje korzenie. Bardzo się podobało, bo to jest ukraińska dusza. Każdy gra w tym spektaklu z duszą, z szczerym, otwartym sercem i z najlepszym uczuciem do Ukrainy.
Braliśmy udział jako um, Verein Marysieńka w projekcie um, improwizac- teatru improwizacji, można powiedzieć, gdzie ludzie z Ukrainy, którzy tutaj znaleźli jak gdyby tymczasowo nową ojczyznę, chcieli nas skonfrontować z tym, co naprawdę czują, czym jest w ogóle ta sytuacja. I my, biorąc udział w tym projekcie, chcieliśmy wsadzić w, w ramy tego projektu trochę polskości, trochę życzliwości, zrozumienia dla nich. Zatańczyliśmy poloneza, zatańczyliśmy też taniec bawarski, ponieważ żyjąc w Niemczech nie jesteśmy tylko Polakami, ale jesteśmy też częścią niemieckiego społeczeństwa, który tak samo w tej chwili jest filarem dla Ukrainy, żeby jakoś stanęli na nogi, żeby jakoś tymczasowo tutaj się czuli jak w domu. I jeżeli ta wojna, co mamy nadzieję, się skończy, żeby mogli do tej swojej ojczyzny wrócić i wybudować coś na nowo. I tego właściwie wszyscy życzymy Ukraińcom, żeby mogli stanąć na nogi, żeby tyle czasu, ile potrzebują, y, mogli spędzić tutaj, nabrać energii i żeby mogli stanąć na nogi i wybudować sobie znowu swoją ojczyznę na nowo.
To jest bardzo ważny projekt dla nas, no bo jest Ukraina i ona jest koło Polski i my bardzo dużo mamy z Polską też i z Ukrainą, no i dlatego to jest bardzo ważne też przez te wszystkie Flüchtlinge, które tutaj przyjechali, no to oni po prostu potrzebują też support i żeby zobaczyli, jak, że nasz kraj albo no i Niemcy, że my pomagamy ich nadal, nawet jak już jest coś w Turcji, w Syrii, no to i tak, i tak im dalej pomagamy.
To dzisiejsze wydarzenie dla mnie było, tego nie można chyba określić słowami, było przepięknie, smutne, po prostu bardzo wzruszające, ale coś pięknego. To przedstawienie pokazało wielu ludziom, co ci ludzie przeżyli i dalej przeżywają. Także uważam, że chyba powinni jednak z tym skończyć. Łzy były chyba u wszystkich. Najbardziej scena, która mnie dotknęła najbardziej, to chyba to bombardowanie, gdzie ludzie normalnie żyją, ktoś idzie do szkoły, chociaż to było nad ranem, ale ogólnie po prostu żyjesz w normalnym, spokojnym świecie i nagle coś się takiego dzieje. To bombardowanie to dla mnie było najbardziej, najokrutniejsze. Nie wiem, nie potrafię tego po prostu słowami określić, żeby jednak ludzie byli za tym, żeby być przeciwko wojnie, obojętnie czy to jest Ukraina, czy jakikolwiek inny kraj.
Tego przedstawienie na, na serio było bardzo emocjonalne, przynajmniej dla mnie, bo tak ogólnie ja spędziłem całe dzieciństwo w Ukrainie, dla mnie, ja mam tam jeszcze rodziców, ja mam przyjacielów i ta cała sytuacja miała wpływ na, na moją rodzinę i dlatego to całe przedstawienie całkiem pokazywało i opisało, co się działo, co się stało właśnie dwudziestego czwartego. Ta trudna sytuacja już trwa więcej już, już niż rok i nadal nie jest załatwiona.
I właśnie to było przedstawione i na mnie, ja prawie dwa razy zapłakałem, bo na serio to dla mnie było mega emocjonalne patrzeć na to, jak ludzie, jak pokazują, jak ludzie umierają i przez takie głupie powody umierają. Ja ze swoją dziewczyną właśnie marzymy o tym, żeby pojechać gdziekolwiek na Ukrainę, bo Ukraina jest po prostu, nie wiem, to jest najlepszy kraj, w którym ja się naj, najlepiej się czuję. Tam ja urodziłem się, tam spędziłem całe dzieciństwo, ja byłem wszędzie, my mamy i morze, i góry, i mamy po prostu wszystko. I chciałbym to wszystko po prostu pokazać. Chciałbym, żeby każdy z Niemczech, z Polski, w ogóle z tego świata wiedział, jak, jak to w ogóle jest na Ukrainie. Ta wojna miała wielki wpływ na moją rodzinę. Ja miałem, mam ciocię i mam malutką siostrę, czyli nie siostrę, a kuzynkę, która jest taka mała, ona ma dwa lata i przez, kiedy ona miała dwa lata, ona musiała pod ostrzałem, pod samolotami, pod tymi rakietami uciekać do, do jakiegoś samochodu, jechać przez jakieś lasy, po prostu żeby uratować swoje życie przez to, że dwa kraje nie mogą podzielić ziemię. Przez takie powody giną ludzie i mój przyjaciel, jeśli on zaraz nie wyjedzie do Niemczech, to on też pójdzie na wojnę, a chociaż on ma tylko siedemnaście lat. Ta wojna ma na tyle wielki wpływ na moją rodzinę, że nie mogę ignorować tę sytuację.
Moja mama jest organizatorką tego, tego przedstawienia, projektu i ja tak samo pracuję w Caritasie, także dowiedziałam się przez, przez nią i w sumie też przez nasz, nasz forum, że będzie takie przedstawienie. Naj, najbardziej mi się spodobała ta scena, albo najbardziej mnie też trafiła y, scena, gdzie pierwsza bomba wpadnęła do mieszkania, albo powiedzmy w okoliczności Ukrainy po prostu. Jak to się zdarzyło, bo wtedy też muzyka też ludzi wzięła i tak dalej, także to mi się najbardziej spodobało i najbardziej było takie znaczące, bo no, widać było później, co się, co, co się działo przez to. Byłam zaskoczona. Byłam zaskoczona, bo byłam na różnych przedstawień, na różnych takich um, organizacjach i pierwszy raz widziałam, że było no, większość ludzi i też nie tylko z Ukrainy, ani z Polski, tylko też bardzo dużo Niemców też.
Dzisiaj właśnie to bardzo wyjątkowe spotkanie, rocznica wojny. To nasze spotkanie jest wyrazem wsparcia dla narodu ukraińskiego i odpowiedzią na apel pełnomocnika polskiego rządu do spraw Polonii i Polaków za granicą, który w rocznicę wojny na Ukrainie zaapelował o jedność świata w potępieniu rosyjskiej agresji Do której nie powinno dojść. I od pierwszych dni wojny Polacy i Polonia na całym świecie jednoczą się i pokazują, jak bardzo potrafimy wesprzeć wszystkich i tak naprawdę dowodem na to jest dzisiejsze nasze show. W, w sumie siedemdziesiąt osób występowało i jesteśmy z tego bardzo, naprawdę bardzo dumni, że mogliśmy pokazać wszystkie emocje i mam nadzieję, że zaraziliśmy wszystkich, wszystkich tych, którzy to oglądali, że powinniśmy sobie pomagać, powinniśmy na siebie liczyć i powinniśmy być dla siebie wsparciem. I takie było to show.
Dzisiaj przedstawiliśmy naszą sztukę teatralną, która miała przedstawić solidarność z Ukrainą. Gdy wybuchła wojna rok temu, postanowiłam natychmiast pomóc potrzebującym z Ukrainy. To była bardzo ciężka praca, która trwa do dzisiaj. Dzisiaj również na scenie przedstawiliśmy naszą sztukę teatralną, która nazywać można to jako moje dziecko. To był bardzo emocjonalny występ Ukraińców i Polaków. Piękne chwile towarzyszyły nam tego wieczoru. Dziękuję wszystkim, którzy wsparli mój projekt. Ja sama osobiście bardzo dużo przeszłam w życiu i potrafię się zintegrować z takimi osobami, którzy, którymi są dzisiaj Ukraińcy, i uważam, że ta sztuka teatralna bardzo dobrze odzwierciedliła moją przeszłość, moją teraźniejszość. Um, I połączyłam po prostu moje życie, włożyłam emocjonalnie w spektakl, który dzisiaj został przedstawiony. Naszą grupę Helfende Schirme tworzą Polacy, ale również Ukraińcy mieszkający w Solingen. To są osoby, które od początku, od roku do tyłu wspierają mnie. Stworzyliśmy Kleiderkammer Regenbogen, która jest bardzo znana w Solingen. Wspieramy osoby potrzebujące odzieżą, artykułami higienicznymi, różnymi innymi akcesoriami, jak zabawki, pieluchy, pampersy. Poszerzamy naszą działalność przez to, że stwarzamy właśnie w tej chwili nasze stowarzyszenie, które jest w momencie budowy i za-, zamierzamy rozszerzać naszą działalność, zamierzamy potrzebującym wszystkim pomagać.
Нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде.
Слава Україні!